Bogusław Szwedo dotarł do 246 nazwisk ochotników z ówczesnego powiatu tarnobrzeskiego, którzy w latach 1914-1917 wstąpili do Legionów Polskich. Bracia Michał i Władysław Buszowie, lekarz Tadeusz Pawlas czy ojciec Damian Węgiel to niektóre z nazwisk 89 osób, których biogramy znajdziemy w pierwszym tomie słownika. Duża część biogramów opatrzona jest fotografiami, często ze zbiorów rodzinnych. Każdy biogram zakończony jest obszerną bibliografią z archiwaliami Centralnego Archiwum Wojskowego, Archiwum Naczelnego Komitetu Narodowego w Krakowie oraz innych archiwów centralnych, a także miejscowych. Autora zapytaliśmy, co sprawiło mu najwięcej trudności podczas pracy nad książką.
Prawie wszystkich legionistów odznaczono, czy to Krzyżami Niepodległości, czy Orderem Virtuti Militari, więc ich akta do lat 30. Ubiegłego wieku były w Cawie. Natomiast najtrudniej było ustalić ich dalsze lata i niestety tu kilka biogramów jest niedokończonych. Nie udało mi się ustalić ich daty śmierci, czyli biogramy są częściowo niepełne.
Słownik ukazuje się w 100. rocznicę wybuchu I wojny światowej w stulecie czynu legionowego, a ponieważ niewiele jest publikacji poświęconych legionistom, niewątpliwie mamy do czynienia z wartościowym opracowaniem, wypełniającym lukę w piśmiennictwie historycznym, mówił profesor Janusz Cisek, kierownik Zakładu Historii i Kultury Uniwersytetu Jagiellońskiego.
To ma szczególne znaczenie i nikt takiej rzeczy nie potrafi zrobić poza lokalnymi badaczami. Bo oni muszą znać rodziny, muszą się wybrać do miejscowego archiwum, do parafii, podejść na cmentarz, sfotografować, wiedzą, kto z kim był żonaty, mężaty. Bez tego nie da się takich zagadek rozszyfrować, a z drugiej strony bez tego historia ta ogólna jest pozbawiona takiego rysu autentyczności. Bo gdy się podaje imię, nazwisko i zawód, uczeń szkoły realnej, to trochę za mało, prawda? Ale jeżeli się opisze taką historię, to człowiek się chętnie identyfikuje. Właściwie każdy życiorys może wzbudzić identyfikację, bo ten mieszkał w mojej dzielnicy, a ten jest moim dalekim krewnym, a ten spoczywa niedaleko mojego cmentarza. A mój dziadek też zginął na przykład w wojnie 20 roku albo w 44. Nie ma lepszej formuły na popularyzację historii, nieforsownej popularyzacji historii, jak to, żeby tego rodzaju rzeczy zbierać, publikować, udostępniać. I moje szczere, naprawdę serdeczne gratulacje dla Bogusława Szwedo, który jest autorem tej książki, który zapowiada zresztą dalsze tomy.
Na słownik oczekiwali potomkowie legionistów. Ta książka będzie stała na honorowym miejscu w domu Ewy Chałupczak, wnuczki Stanisława Mirackiego, legionisty i przedwojennego policjanta. Wypada przypomnieć, że to w domu Stanisława Mirackiego przez pewien czas mieszkał z żoną i synem Władysław Jasiński, który w październiku 1939 roku założył tajną organizację Odwet. Pani Ewa o wielu bohaterskich czynach dziadka zapewne nie wiedziałaby do dziś, gdyby w 2011 roku nie zainteresowała się starą walizką leżącą na strychu rodzinnego domu.
Gro dokumentów w domu na Nadolu, obecnie ulica Wałowa, było w takiej Tekturowej walizeczce, gdzie mama twierdziła, że tam nie ma nic ciekawego, tam są jakieś stare kwity podatkowe i tak dalej, tam nie ma co oglądać. Robiliśmy porządki i wzięliśmy tą walizkę też pod opiekę. I po kilku miesiącach starą, zakurzoną w sadzach, to był dom opalany węglem, w sadzach, walizkę otwarłam i rzeczywiście początkowo tam były jakieś takie pokwitowania odnośnie podatków gruntowych i tak dalej, i tak dalej, ale wśród tych dokumentów właśnie znalazłam bardzo dużo dokumentów tyczących przeszłości dziadka. I te dokumenty są w archiwach rodzinnych, pieczołowicie przeze mnie przechowywane. To było uczucie niesamowite, bo tak to się tylko wiedziało, że dziadek był w legionach i legionistą i tak dalej. I właściwie to był taki przekaz ustny i wiedzieliśmy o tym, no ale dziadek w 47, ja w ogóle no na przykład nie znałam dziadków w ogóle żadnych. Ale jak już właśnie zobaczyliśmy to na własne oczy, no to po prostu było dla nas, bardzo, no dla mnie bardzo, bardzo duże przeżycie. <laughs>
Kolejny tom słownika już w przygotowaniu.